Cześć i witajcie w tier liście najgorszych i najlepszych aktualizacji do Minecrafta, gdzie ocenimy sobie, jaka aktualizacja była dobra, która była dość spoko, a która słaba. I to będą wszystkie pełne wersje, czyli od 1.0 do 1.21. Do tego jeszcze za jakiś czas pojawi się taka podobna tier lista związana z mobami, głównie z Mob Vote, więc wyczekujcie. Tier listę podzieliłem sobie na 10 na 10, 9 na 10, 8 na 10, 6 na 10, 4 na 10 oraz 2 na 10, gdzie będą tu trafiały update'y pod względem małych nowości, czyli po prostu Mojang coś dodał związane na przykład z pszczołami, gdzie było ich mało, czy po prostu jakieś jajka spawnujące tylko dodali w jakiejś aktualizacji, więc tego typu rzeczy właśnie tutaj będą trafiały. Ale zaczniemy sobie od wersji 1.0. To już była taka pełna, prawidłowa wersja Minecrafta, czyli taka oficjalna, gdzie mieliśmy już end ze smokiem, żeby zakończyć grę. Na tamten moment to była spora aktualizacja i ze sentymentu, że to jest po prostu pierwsze wydanie, więc oceniłbym to raczej jako takie 8 na 10, bo jakby aktualnie wypuścili taką aktualizację, to prawdopodobnie byłaby nieco niżej oceniona. Dalej mamy właśnie, gdzie dodali tylko jajka spawnujące w 1.1, więc musimy ją ocenić 2 na 10, bo ona nic więcej nie dodawała, zwłaszcza że te jajka spawnujące były tylko na tryb kreatywny, a nie na surviwal. Kolejna 1.2 i te liście dżunglowe są tutaj nie bez powodu, z tego względu, że wtedy dodali nam dżunglę, oceloty, koty, golemy i tam kilka takich mniejszych, nie wiem, że 4 bloki, więc ten update nie był jakiś większy, więc oceniłbym go 4 na 10. Trzeba też brać pod uwagę to, że w tamtym okresie update'y wychodziły, czyli jakoś 3-4 rocznie, no ale one wtedy miały mniej nowości. Później Mojang przyszedł w tryb, że jedna większa aktualizacja rocznie, więc wiadomo, że one będą ocenione wyżej. Następnie mamy 1.3 z blokiem emeraldu, ponieważ wtedy właśnie dodali emeraldy, ender chesty, było można już craftować półbloki oraz schodki drewniane, kakaowiec chyba także dodali, książkę do pisania, zaczepy na linkę, złote jabłko, więc tu jest sporo przydatnych rzeczy, więc jednak tak, żebym ocenił tą aktualizację 4 na 10, bo ona chyba wyszła nawet w tym samym roku co 1.2. 1.4, kolejna aktualizacja, która wyszła w tym samym roku, czyli 2012, i to był Scary Update. Tu dostaliśmy sporo fajnych rzeczy: beacon, command bloki, Withera, wiedźmę, wieśniaka zombie, czarnego szkieleta. Jednak bym to ocenił 6 na 10. Tam jeszcze sporo było rzeczy. O głowy mobów, jakieś jedzonka, fajerwerki. No sporo wtedy Mojang dodał fajnych rzeczy. Chyba też ramki na przedmioty, więc takie zasłużone 6 na 10 mogę dać. 1.5 Redstone Update. To jest ciężka decyzja, bo Redstone jest dość rewolucyjny do mechanizmów, do farm. Kwarc dodali, też jest spoko, ale często z niego nie budujemy.
Jakby sam redstone zawyża to, więc po prostu dajemy to 6 na 10. Następnie mamy 1.6 Horse Update. Tutaj dostaliśmy 5 różnych koni, czyli zwykły koń, muł, osioł, koń szkielet i koń zombie. Zbroje dla konia, jakieś linki na zaczepy, bloki gliny, która to wtedy to była chyba terakotą nazwana, i także dywaniki z wełny, no trochę tego było, więc oceniłbym to także jako takie 6 na 10. 1.7, czyli aktualizacja skupiająca się na ulepszaniu ogólnego świata, gdzie dostaliśmy wtedy drzewo ciemnego dębu oraz akacje, kolorowe szkło, kolorowe szyby, rybki do złowienia, pełno nowych kwiatów, więc sporo takich rzeczy było, które ulepszały nam overworld na tamten moment, który był dość pusty, więc mimo wszystko oceniłbym ten update bez problemu na 8 na 10. 1.8 z blokiem pryzmarynu, czyli wtedy dodano podwodne świątynie, jak i same bloki pryzmarynu, guardiany. Wiem, że wtedy także dodali kolorowe banery, drzwi z pozostałych rodzajów drewna, płotki, furtki, także z pozostałych rodzajów drewna, andezyt, granit swoje jakieś takie inne bloki dostał, więc sporo tego było, więc raczej bym to ocenił 8 na 10. 1.9, czyli to jest update, który nam ulepszył drugą część endu, że tam mieliśmy o wiele więcej rzeczy, elytra, shulker boxy, chyba tam jeszcze łódki były, chorusy, pełno tego typu rzeczy było, nawet chyba kryształ do odrodzenia smoka, więc dałbym to 9 na 10, bo tak naprawdę grając na naszych światach w Minecraft, to większość osób, gdy już idzie do endu, to właśnie głównie po elytrę oraz po shulker boxy, ewentualnie po nowe purpurowe bloki, więc to jest taki nieodłączny element teraz Minecrafta, więc muszę go ocenić 9 na 10. Później mamy mały update, gdzie dostaliśmy niedźwiedzie polarne, chyba jakieś tam dwa mroźne bloki, typu jakiś chyba zamarznięty lód albo śnieg, już nie pamiętam dokładnie. Chyba do Netheru magmę dostaliśmy i chyba Streja też. No trochę mało tych rzeczy było, bo to taki mniejszy update był, więc oceniłbym go 2 na 10, bo tych nowości było zdecydowanie za mało. Dalej mamy 1.11, czyli jest to Exploration Update. Ej, w sumie tutaj dopiero dostaliśmy Shulker Boxy, no tak, co ja mówię. Shulkery jako mob, on był 1.9, ale przy 1.11 dostaliśmy właśnie obserwator, shulker boxy, tych złych pillagerów, weksy, bo z tymi mobami od razu dostaliśmy leśną posiadłość, więc ona też została dodana, lamy oraz jeszcze totemy nieumierania, więc to bym jednak ocenił chyba 8 na 10, bo to było dość spoko. No i teraz mamy 1.12, jeden z moich ulubionych update'ów, z tego względu, że ja jako perfekcjonista to wkurzałem się, kiedy jako taki blady niebieski był nazwany jako ciemno-niebieski, czy jakiś żółty blok był nazwany pomarańczowy.
Brązowy blok był nazwany jako czarny, wiecie, taka niekonsekwentność w nazwaniu kolorowych bloków to była. Ale generalnie też wiele innych bloków dostało mnóstwo swoich kolorowych wariantów. Także wtedy dostaliśmy kolorowe łóżka, cement, beton, terakotę taką, wiecie, kolorową. Jednak oceniłbym ten update 9 na 10, bo dla mnie on dużo wprowadzał nowości pod względem kolorów. 1.13, update jeden po prostu z lepszych, który nam tak naprawdę ulepszył oceany, które wcześniej nie oferowały nic, a teraz oferowały mnóstwo pełnych rzeczy. W sumie wtedy jeszcze dodano rzeczy niezwiązane do końca z oceanami, czyli fantomy, które wtedy wygrały głosowanie. Pozostałych rodzajów drewna dostaliśmy trapdory, guziki, płytki naciskowe i okorowane i nieokorowane drewno. Tak, to był dobry update. Ja go tutaj daję 10 na 10, bez tutaj żadnych zastanowień. I dalej mamy 1.14 Village and Pillage. Ten update dodał nam mnóstwo po prostu przeróżnych pozostałych wyrobów z kamienia, jako murki, półbloki, schodki, pełno nowych mobów, wioski, po prostu tego byłoby można dużo wymieniać. To od razu idzie na samą górę, 10 na 10. Dalej mamy 1.15, no tylko pszczółki nam dodali. Pod względem ilości powinienem to dać 2 na 10, ale z racji, że miód z każdym update'em dostaje coraz więcej jakiegoś sensownego zastosowania, to jednak dałbym to 4 na 10, bo te pszczoły są nawet dość spoko aktualizacją i w sumie update 1.15 do tej pory jest zachwalany i nigdy nie słyszałem złego słowa o tym update'cie, więc zasłużone 4 na 10. I dalej mamy 1.16, gdzie tak naprawdę możemy powiedzieć, że dostaliśmy nowy wymiar, bo został on całkowicie odświeżony i tak naprawdę Nether już nie jest tym starym Netherem co kiedyś. I to bym dał na sam przód, czy mogę to zamienić? Jeszcze inaczej. Nether jest na pierwszym miejscu u mnie, na drugim miejscu jest 1.14 i na trzecim miejscu u mnie jest 1.13. Jeszcze bym to podmienił, że 1.12 był całkiem spoko. Dalej mamy aktualizację, niestety to jest rozdzielone na dwie części. I strasznie ciężko jest to teraz ocenić, bo jeżeli update jaskiń byłby w jednej aktualizacji, nawet z brakiem Wardena, Sakiew czy archeologii, to dalej bym ten update ocenił 10 na 10, bo aktualizację jaskiń każdy oczekiwał z graczy. Tak czy siak, pod względem nowości, że ich tak pełno było, to dałbym 1.17 jako 9 na 10, zasłużone. Nawet powiedzmy tutaj, że na pierwszym miejscu to powinno być. I 1.18 także bym dał właśnie tutaj, no bo 1.18 dał nam nowy generator całego overworldu. Mieliśmy do tego jeszcze nowe jaskinie, które są przeogromne, biomy jaskiniowe, które naturalnie się respiły. No i generalnie wyższy limit świata oraz jeszcze niższe koordynaty, więc muszę to po prostu tak czy siak ocenić 9 na 10. Idąc dalej mamy 1.19, czyli żaby, biom Deep Dark, Warden, Biom namorzynowy w sumie. W sumie to drewno było dość spoko, też kozie rogi, więc oceniłbym ten update w sumie 8 na 10. Kolejny mamy 1.20, biom wiśniowy, wiśniowe deski, bambusowe deski, wzory na zbroję, nowe tabliczki, archeologia, sniffer, wielbłąd. Zdecydowanie uważam, że ten update był większy od 1.19, więc muszę dać tutaj 9 na 10, takie zasłużone. Nawet powiedzmy, że zrobiłbym coś takiego w kolejności. Tutaj by mi pasowało 7 na 10 dać, ponieważ nie pasuje mi ten update ani do 8 na 10, ani do 6 na 10. Ale chyba jednak dam 6 na 10, no bo dostaliśmy tak naprawdę tylko jedną strukturę, ale dajmy to na pierwszym miejscu. Generalnie na to wychodzi, że teraz to dostaniemy update na święta, czyli 1.21.4 z Bladym Lasem, to tak naprawdę te nowości trzeba zaliczyć do aktualizacji 1.21, ponieważ ten Winter Drop z Bladym Lasem, no tak czy siak, należy on numerkowo do 1.21, to też jest dość ciekawe. No ale tak czy siak muszę tutaj ocenić same komnaty prób, które myślę, że 6 na 10 mogą tutaj dostać. Jeżeli uważacie, że jakiś update za mocno zawyżyłem lub zaniżyłem, koniecznie dajcie znać w komentarzach, lajkujcie, subskrybujcie i do zobaczenia.
Ladies. Good golly.